Witajcie na kanale politycznym. Armia Ukrainy prowadzi działania kontrofensywne na co najmniej trzech odcinkach frontu. Jak przekazał w najnowszym raporcie Instytut Studiów nad Wojną, w obwodzie zaporoskim ukraińscy żołnierze zrobili znaczne postępy. Sytuację na froncie oraz zagrożenie dla Polski ze strony grupy Wagnera ocenia z kolei dr Jacek Bartosiak, ekspert Strategy and Future. Zapraszam na materiał. Jak donosi amerykański Instytut Studiów nad Wojną, kontrofensywne działania ukraińskie zmuszają wojsko rosyjskie do przemieszczania się na boki w zachodnim obwodzie zaporoskim. Jak zaznaczają specjaliści, ma to świadczyć o tym, że rosyjska obrona może znacznie słabnąć, a brak rezerw operacyjnych prawdopodobnie zmusi siły rosyjskie do dalszego odsuwania się na boki, jeśli będą one chciały utrzymać niektóre odcinki frontu. Siły ukraińskie natomiast nadal posiadają rezerwy, które pozwalają im przeprowadzać rotację żołnierzy. Sobotnie nagrania geolokacyjne potwierdzają, że siły ukraińskie dotarły na północne krańce wsi Robotyne na zachodzie obwodu zaporowskiego, choć na razie trudno ocenić, czy zdobycze te są trwałe. Fakt, że siły ukraińskie przesunęły się na tym kierunku, mimo że wojska rosyjskie poświęciły wiele wysiłków i zasobów, by temu przeciwdziałać, ma istotne znaczenie. Nagrania geolokacyjne potwierdzają też, że siły ukraińskie wkroczyły do osiedla Urożajne przy granicy obwodów zaporowskiego i donieckiego. Przy tym, według Sztabu Generalnego Ukraińskich Sił Zbrojnych, żołnierze ukraińscy prowadzili jednocześnie kontrofensywę w stronę Bachmutu, Berdiańska i Melitopola. Amerykańscy analitycy podkreślają, że siły rosyjskie najwyraźniej próbują nasilić działania ofensywne w okolicach Kupiańska w obwodzie charkowskim na północnym wschodzie. Zapewne po to, aby odciągnąć żołnierzy ukraińskich od ważniejszych odcinków frontu. A tak komentuje sytuację na froncie oraz zagrożenia dla Polski płynące z przemieszczania się na Białoruś najemników z grupy Wagnera dr Jacek Bartosiak. Ciężko jednoznacznie określić, czy bunt najemników był działaniem zaplanowanym na Kremlu, czy też faktyczną rebelią przywódcy grupy Jewgenija Prigożyna przeciwko Putinowi. Skuteczny polityk potrafi obrócić tego typu sytuację na swoją korzyść. Z buntu Wagnerowców Polska powinna wyciągnąć odpowiednie wnioski. Rosja udowodniła, że nie ma zamiaru poddać się w tej wojnie. Kreml nie traktuje konfliktu wyłącznie w kategoriach starcia kinetycznego między dwoma armiami. To rozgrywka, w której można przerzucić Wagnerowców na Białoruś i w ramach działań hybrydowych niepokoić Polskę, testować artykuł 5 NATO, naszą wewnętrzną sytuację polityczną i system odporności państwa polskiego.
Mimo dużych oczekiwań, bunt najemników nie przyniósł stronie ukraińskiej żadnych korzyści. Z informacji New York Times wynika, że w obawie przed zerwaniem ustalonego rytmu eskalacji administracja amerykańska wstrzymywała Ukraińców. Oznacza to, że Ukraińcy nie byli samowładni w procesie podejmowania decyzji dotyczących działań na froncie. Kto obecnie wygrywa wojnę? Wygrywanie wojny jest stosunkowo relatywne. Wojna jest czymś szerszym niż wyłącznie starcie kinetyczne. W związku z tym, relatywnie, wojnę wygrywają teraz Stany Zjednoczone. Dotychczasowe działania wojenne to zaledwie pierwsza kampania kilkunastoletniego okresu chaosu pomiędzy światowymi mocarstwami. Rosjanie nie uważają, że przegrywają wojnę. Dlatego też, nawet jeśli powstanie porozumienie pokojowe, a Rosjanie zachowają swoje wpływy na Białorusi, utrzymają część Donbasu i Krym, to z pewnością będą mówili, że wygrali. Pokój potraktują jako przerwę operacyjną przed kolejnymi działaniami. W międzyczasie Rosja skoncentruje się na modernizacji armii i działaniach hybrydowych wymierzonych m.in. w Polskę. Mimo to przebieg wojny na Ukrainie działa na korzyść Polski. Cele strategiczne Polski to przede wszystkim wyparcie Rosji z europejskiej sceny politycznej i przesunięcie gospodarczego środka ciężkości Europy z zachodu na wschód. Spora część państw europejskich, jak i Amerykanie, widzieliby Rosję poza systemem europejskim. To z kolei musi zostać udowodnione na polu bitwy. Choć Rosja chce przedstawiać się jako mocarstwo europejskie, obecnie nie jest to tak jasne, jak było przed wojną. Wojna udowodniła, że Rosja nie jest już europejskim mocarstwem. Problem polega na tym, że państwa Europy Zachodniej, takie jak Niemcy czy Francja, zdają się tego nie dostrzegać. Przed wojną myślałem, że Niemców da się przekonać do świata neoatlantyckiego. Tuż po jej wybuchu stało się jasne, że Niemcy absolutnie nie chcieli wypchnięcia Rosji z systemu europejskiego, a wręcz postrzegali swój rozwój gospodarczy, społeczny i polityczny w oparciu o współpracę z Rosją. W mojej ocenie nadal nie mogą pogodzić się z tym, że Rosja nie należy już do Europy. Państwo polskie musi się z tym mierzyć i to robi. Polska musi twardo grać z Niemcami. Polityka ostatecznego wypchnięcia Rosji z systemów europejskich musi być realizowana, ponieważ zaświadcza o tym kilkaset lat historii Polski. Jeśli do tego nie doprowadzimy, będziemy mieli potężny problem z rozwojem. Ktoś narzuci nam sposób organizacji przestrzeni państwa polskiego, tak by realizować swoją politykę bezpieczeństwa, politykę zagraniczną i gospodarczą.
W ramach realizacji tego strategicznego celu Polska stale zacieśnia współpracę z USA, ale również rozbudowuje wojsko i wzmacnia wojsko. A jak będzie wyglądała trzecia faza wojny? Może okazać się starciem ze zmodernizowaną armią rosyjską. Rosjanie wyciągają wnioski z działań na ukraińskim froncie. Rosja jest krajem bogatym w surowce naturalne. W związku z tym bardzo ciężko będzie zdusić rosyjski imperializm poprzez sankcje. Rosja ma zdolności demograficzne i gospodarcze, by zreformować swoją armię. W międzyczasie będzie prowadziła wojnę w wymiarze hybrydowym, na przykład wykorzystując do tego grupę Wagnera, a grupa Wagnera stwarza ogromne zagrożenie dla systemu odporności państwa polskiego.